Jo, ej, bo karma to bumerang. Ej, pode mną już nic nie ma. Znikam ze świata, czy znika stąd ziemia? Czuję, że umieram. Tam we mnie coś szpera. Zabija od środka. Umieram samotnie jak plotka w świata aortach. Daj mi sumienie, wewnętrzne więzienie, nie ma nic prócz ciebie. Wciąż gonią mnie przeszłości cienie, ja straciłem mienie. Mam swoje demony, od każdej strony czuję się stracony. Tak osaczony, ja tak samotny i kraczą gdzieś wrony. Daj mi oddech, nie chcę wspomnień, chcę mieć wolne. Wolne od życia, wolne od świata, coś mnie oplata. Coś mnie zabija, nie dając wspomnień, to nie jest dobre. Ja może dlatego ich nie chcę, bo niszczą mnie ziomej. Gubię się w tłumie, nic nie chcąc zrozumieć, choć tak nie chcę, uwierz. Umysł otwarty, zamknięte rany, rozdane karty. Plany na życie gdzieś tam zniknęły pod stertą papieru. Ja kocham cię strasznie, lecz tak jakbym nie mógł. Ginę głęboko, związany tak, spadam na dno. Może i dobrze, ominę to jebane zło. Ludzie to kurwy, to dowiedziałem się parę lat temu. Gdy nie miałem celu, yo, nie chcąc systemu. Daj mi oddech, nie chcę wspomnień, chcę mieć wolne. Wolne od życia, wolne od świata, coś mnie oplata. Coś mnie zabija, nie dając wspomnień, to nie jest dobre. A może dlatego ich nie chcę, bo niszczą mnie ziomek.